Love Island Wyspa Milości siedem Czwórki. Swietna decyzja Miszczaka. Reality show Love Island. Wyspa Milości to program, w którym dziesięcioro uczestników, pięć singielek i pięciu singli dostaje szansę na znalezienie miłości na całe życie, a także wygrania nagrody w wysokości sto tysięcy zlotych. Pierwsze sześć sezonów było emitowanych na głównej antenie Polsatu. Siódmy sezon. Zgodnie z decyzją podjęta przez Edwarda Miszczaka tuż po objęciu stanowiska dyrektora D S programowych telewizji Polsat, został przeniesiony do T V cztery. Jak wyjaśnił wtedy Miszczak na konferencji prasowej, nowy sezon show wzmocni wiosenną ofertę programowa Czwórki. Jest to początek zmian zaplanowanych dla tej anteny. Decyzja początkowo wywołała lawinę komentarzy, ale okazała się więcej niż trafiona. Love Island. Wyspa Milości w swojej siedem edycji, emitowanej w okresie od dwudziestego siódmego lutego do dziewiątego kwietnia w dni powszednie oraz niedzielę, zbliżyła się do własnego rekordu oglądalności. Jak podaje stacja, powołując się na dane Nielsen Audience Measurement. Show oglądało łącznie ponad dziewięć milionów osób. Program pozyskał dla czwórki młoda widownię, rok do roku udział stacji w grupie szesnaście trzydzieści cztery wzrosły o blisko pięćdziesiąt procent. A w paśmie jego emisji prawie trzykrotnie, osiągając poziom osiem przecinek cztery procent. Rekordowy odcinek sezonu oglądało łącznie jeden przecinek trzydzieści sześć milionów widzów, co przełożyło się na dziewięć procent udziału w grupie komercyjnej i aż czternaście procent w grupie szesnaście trzydzieści cztery. Portal Wirtualne Media podkreśla natomiast, że oglądalność Love Island rosła niemal z tygodnia na tydzień, w pierwszym tygodniu Love Island. Wyspa Milości siedem śledziło trzysta sześćdziesiąt tysięcy widzów. W kolejnych tygodniach cykl notował stopniowo coraz wyższe wyniki. W drugim show miał trzysta dziewięćdziesiąt siedem tysięcy widzów, w trzecim czterysta dziewięćdziesiąt siedem tysięcy, w czwartym pięćset jedenaście tysięcy. Przecinek w piątym pięćset dziewięćdziesiąt trzy tysiące, a w szóstym czterysta siedemdziesiąt tysięcy. Sukces najnowszej edycji programu nie mógł przejść niezauważony w branży. Pomponik zapytał więc z tej okazji Edwarda Miszczaka o jego ocenę oglądalności ostatniego sezonu. Dyrektor do spraw programowych w telewizji Polsat nie krył zadowolenia. Sukces Love Island. Wyspy Milości w czwórce potwierdził, że warto czasem zejść z utartej ścieżki.
Program spełnił pokładane w nim oczekiwania, bo nie tylko poprawił wyniki T V cztery, ale przede wszystkim przyciągnął do czwórki młoda widownię. Zamierzamy jeszcze za ciosem jesienia jeszcze wzmocnić ten efekt. Na początek ogłosiliśmy przygotowania do nowej edycji Love Island, casting już trwa. Kolejne plany poznacie Państwo wkrótce, podsumował Miszczak. Do tej pory najchętniej oglądanym sezonem Love Island. Wyspa Miłości pozostaje piąty. Edycja emitowana od dwudziestego ósmego lutego do dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku roku, przyciągnęła średnio pięćset dwadzieścia cztery tysiące osób, co przełożyło się na pięć przecinek sześćdziesiąt sześć procent udziału w rynku. Format Love Island pochodzi z Wielkiej Brytanii. Polska edycję prowadzi od początku Karolina Gilon. Siódma edycję wygrali Agata Pas i Hubert Wicher, którzy zdecydowali, że po zakończeniu programu będą budować wspólne życie. W czym zapewne pomoże im wygrana w wysokości sto tysięcy złotych. Czwórka, czemu trudno się dziwić, szuka już uczestników do kolejnej, ósmej edycji. Jej emisja jest planowana na jesień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.